Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Każdy chce, aby omijały go kontuzje, mówi Maciej Kuciapa. No i słusznie, bo przecież nie sztuką jest znaleźć się w szpitalu poza torem na dłuższy okres czasu. My wracamy jednak do spotkania. Jedna zmiana w miejsce Karola Ząbika, Frank Pacher. Jego partnerem będzie Robert Miśkowiak. Pacher w kasku niebieskim, Miśkowiak w czerwonym. Przeciwko nim Paweł Miesiąc w kasku białym, Lukas Dryml w kasku koloru żółtego. Dryml dzisiaj bardzo słaby występ, jak na razie. On oczywiście walczy, stara się, ale od samych chęci punktów nie przybywa. No i to jest, myślę, kwestia tego, czy Dryml pojedzie w biegach nominowanych. Jeśli tutaj pojedzie znowu na zero lub jeden, to myślę, że Czecha nie zobaczymy dzisiaj już w tym meczu. Miesiąc, Pacher, Dryml, Miśkowiak od krawężnika, taka obsada biegu numer jedenaście. Dobrze Facher, ale szybszy od niego w kasku białym był. Teraz próbuje Miśkowiak, ale zamknięty. Ale dobry zamysł był Roberta Miśkowiaka, zamknięty przez jadącego w kasku białym Pawła Miesiąca. Z przodu jest Dryml. Miesiąc teraz, drugi, trzeci. Miśkowiak ciasno tam na wyjściu z tego wirażu. Facher także tutaj pokazuje, że nie pojedzie za darmo dzisiaj. Dryml bardzo daleko z przodu, a Paweł Miesiąc będzie musiał do końca odpierać ataki Roberta Miśkowiaka. Frank Facher jakby spuścił z tonu. Miśkowiak blisko Miesiąca, ten teraz szerzej. Miśkowiak konsekwentnie przy krawężniku, a Lukas Dryml, to widzą Państwo na swoich ekranach, już przewaga bardzo dużo tego zawodnika, no i to będzie oznaczało, że Lukasa Drymla prawdopodobnie zobaczymy jednak w biegach nominowanych, ale poczekajmy, bo do nich jeszcze troszeczkę. Dryml za trzy, dwa punkty Pawła Miesiąca, jeden punkt Roberta Miśkowiaka bez punktów. Frank Facher jeden pięć, przegrywają gospodarze. No i dwadzieścia osiem trzydzieści osiem, dziesięć punktów przewagi podopiecznych Darka Śledzia. To oznacza, że Janusz Stachyra może zastosować jokera lub złotą rezerwę taktyczną, jak kto woli, właśnie w tym momencie. Już to może zrobić, a czy taki manewr będzie, przekonamy się za kilka minut. Spójrzmy na powtórki tego wyścigu.
Jest w kasku żółtym Mikael Max na Państwa ekranach. Teraz Robert Miśkowiak w kasku czerwonym i tutaj mamy informację właśnie, że w miejsce Adriana Gomólskiego pojedzie Robert Miśkowiak jako złota rezerwa taktyczna. Jego partnerem będzie bardzo słaby dzisiaj Patryk Pawlaszczyk w kasku białym. Natomiast partnerem Mikaela Maxa Dawid Lampart, który dzisiaj poczyna sobie nieźle na ostrowskim owalu. Tutaj jedynie zwycięstwo osiem do jednego daje jeszcze gospodarzom szansę. Oczywiście jeżeli wygrają na przykład sześć do trzech, to wtedy też nie stracą kontaktu jeszcze z ekipą z Rzeszowa, ale ciężko będzie, bo oprócz tego wyścigu do końca spotkania jeszcze trzy biegi i tutaj już nie wolno kalkulować, tylko trzeba jechać na maksa. Zobaczymy, co pokaże w tym wyścigu Robert Miśkowiak. Będzie w stanie pojechać za sześć punktów. Dzisiaj nierówny bardzo, ale najjaśniejsza postać oprócz Nermarka w drużynie Janusza Stachyry. Dobrze Miśkowiak. Max nieco spóźnił start, Miśkowiak ścina do krawężnika. Dobry manewr tego zawodnika, już jest pierwszy. Max drugi, trzeci. Lampart czwarty jak na razie. Patryk Pawlaszczyk, a więc ta zmiana udaje się tylko połowicznie, bo Pawlaszczyk w tej chwili ostatni i jego punktów zapewne zabraknie do, do zwycięstwa osiem do jednego, ale jeżeli gospodarze tutaj wygraliby sześć do trzech, to będziemy mieli pięć punktów przewagi.
Podopiecznych Darka Śledzia, ale tak na dobrą sprawę nie, nie mają kim jechać dalej gospodarze, bo jeżeli teraz Miśkowiak dowiezie sześć punktów, to potem zmiany można robić ewentualnie na Daniela Nermarka, ale nie wiem, czy Nermark będzie na tyle dobrze dysponowany, aby pojechać jeszcze kolejne wyścigi. Miśkowiak za trzy razy dwa, czyli za sześć. Potem Mikael Max, Dawid Lampart i Patryk Pawlaszczyk. A więc sześć trzy w tym wyścigu, czterdzieści jeden punktów mają goście, trzydzieści cztery to jest wynik punktowy gospodarzy, a więc siedem punktów to jest i dużo, i mało. Mają trzy biegi do końca gospodarza, aby to odrobić. Jest to oczywiście możliwe, bo wystarczy wygrać dwa razy pięć jeden i będzie ta strata zniwelowana, no ale to trzeba zrobić. Czy będą w stanie tego dokonać? Zobaczymy. Przekonamy się za kilka minut. Bieg trzynasty. Ostatni z biegów serii zasadniczej. Mamy jedną zmianę. Nikolaj Klint w miejsce Mariusza Staszewskiego. Jego partnerem będzie Daniel Nermark. Natomiast wśród gości Maciej Kuciapa w kasku białym, Dawid Stachyra w kasku żółtym. No i tutaj chcąc marzyć o wygraniu tego spotkania, gospodarze muszą pokonać gości albo cztery dwa, albo pięć jeden. To wtedy jest jeszcze cień nadziei i szansy przed biegami nominowanymi. Ale patrząc na zdobycze punktowe poszczególnych zawodników Ostrowa, no musiałby stać się cud, gdyby, żeby gospodarze ten dzisiejszy mecz wygrali. Myślę, że nie mają atutów w ręce w tej chwili Ostrowianie, no ale zobaczymy, być może ten wypadek Gomólskiego podziałał na nich przeciwnie, czyli mobilizująco i będą chcieli pokazać się tutaj do końca. Kuciapa i Stachyra kontra Nikolaj Klint i Daniel Nermark. Przed nami trzynasta odsłona. Dobrze Nikolaj Klint, dobrze także w kasku żółtym Stachyra. trzy trzy jak na razie. A Nermark atakuje Stachyrę. Stachyra jest pierwszy, drugi Nermark trzeci, Nikolaj Klint czwarty. W tej chwili Kuciapa, Kuciapa orbituje tam pod bandą. Już jest w tej chwili trzeci. Chociaż nie, Klint tam stara się nakrywać go. Ale Kuciapa przedarł się na trzecią pozycję. Przodu Stachyra, drugi Nermark, trzeci Kuciapa, czwarty Nikolaj Klint. To oznacza jedno, że właściwie będzie po meczu w Ostrowie, ale poczekajmy raz jeszcze, bo to jest tylko sport i tutaj wiele rzeczy się może zdarzyć. Teraz, o, jaki defekt poważny chyba Dawida Stachyry, bo zakopciło się tam z silnika. Coś poważnego chyba się stało z jego motorem. Nie sądzę, aby to był łańcuch. No i takim sposobem gospodarze wygrywają cztery dwa. No ale to może być za mało na dwa ostatnie biegi w Ostrowie, więc pierwsze miejsce trzy punkty, Nermark dwa punkty, dla Kuciapy jedno oczko, Nikolaj Klint bez punktu, Dawid Stachyra cztery dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, pięć punktów przewagi. Wystarczy zremisować czternastą gonitwę gościom, aby wyjechali z Ostrowa z punktami. Ten bieg rozstrzygnie sprawę zwycięzcy w tym spotkaniu.
Dawid Stachyra na drugim motocyklu, bo tamten zupełnie nie nadaje się do jazdy. On w kasku żółtym pojedzie razem z Lukasem Drymlem. Natomiast gospodarze to Mariusz Staszewski i Frank Facher. Nie sądzę tutaj, aby byli w stanie pojechać na tyle dobrze, aby była jeszcze szansa na wygraną w tym spotkaniu. Trzeba w tym biegu wygrać, obojętnie w jakim stosunku, ale trzeba wygrać tę gonitwę, aby myśleć o czymś w biegu numer piętnaście. Jeśli gospodarze ten bieg zremisują albo nie daj Bóg dla nich przegrają, to właściwie wszystko staje się jasne i bieg numer piętnaście będzie tylko formalnością. Staszewski w niebieskim, Facher w czerwonym, Stachyra w żółtym, Dryml w kasku białym. Dawid Stachyra i Lukas Dryml. Kapitalnie Stachyra, Dryml bardzo szeroko pod bandą, już jest właściwie wszystko jasne. Lukas Dryml pierwszy, drugi Dawid Stachyra trzeci, jedzie w tej chwili Frank Facher czwarty, Mariusz Staszewski. Już wszystko jasne. Jeśli oczywiście nie popełnią błędu albo nie będzie defektu któregoś z zawodników z Rzeszowa, to wiadomo, że Marma Hradykówka będzie w pełni szczęśliwa. Kibice niektórzy opuszczają już obiekt przy ulicy Paderewskiego. No tak fatalnego sezonu w Ostrowie nie było od lat. Chociaż oczywiście nikomu się takich kłopotów nie życzy, ale ja pamiętam, kiedy jeszcze nie tak dawno płacono niebotyczne pieniądze zawodnikom w Ostrowie i niestety, proszę Państwa, ale życie ponad stan kiedyś musiało się odbić wielką czkawką. Dryml, Stachyra, Facher, Staszewski pięć jeden, czterdzieści osiem trzydzieści dziewięć, a więc już znamy zwycięzcę tego spotkania. Smutno w Ostrowie i bardzo cicho, bo to tu dużo komentować. Gospodarze na dnie ligowej tabeli, no i teraz trzeba będzie zbierać się do baraży ekipą z Grudziądza. dziewięć punktów przewagi gości. My popatrzmy na powtórki czternastej gonitwy, a potem już piętnasty bieg z udziałem najlepszych zawodników dzisiejszego spotkania.
Bieg numer piętnaście będzie nam kończył te zawody w Ostrowie. Czterech najlepszych zawodników dzisiejszego spotkania już na torze. Robert Miśkowiak w kasku czerwonym, Daniel Nermark w kasku niebieskim. To jest para gospodarzy, a goście Mikael Max w kasku żółtym, Maciej Kuciapa w kasku koloru białego. Podjeżdża w tej chwili Daniel Nermark, a tutaj motocykl Maćka Kuciapy. Mikael Max skoncentrowany na pierwszym polu. No i zobaczymy, czy będą w stanie gospodarze honorowo podejść do tego biegu i wygrać go, chociażby dla tej garstki najwierniejszych kibiców. Max w żółtym, czerwonym Miśkowiak, w białym Kuciapa, niebieskim Nermark. Piętnasty wyścig spotkania Ostrów Rzeszów przed nami. Dobrze, tym razem Max, który jest pierwszy w tym pierwszym wirażu. Miśkowiak drugi, ale tam przemknął obok niego jak obok furmanki Maciej Kuciapa. Zanim się zorientował Miśkowiak, co jest grane, to już Kuciapa był z przodu. Para Marmy Hadykówki prowadzi teraz bez pardonu, zaatakował swojego kolegę Nermarka. Nie wiem, czy Robert Miśkowiak nie widzi tego, że gospodarze są z przodu. Szkoda, bo Nermark e, mógł tutaj powalczyć. Goście byli z przodu, więc siłą rzeczy było wiadomo, że tam z tyłu jedzie Daniel Nermark zapewne po biegu. Nermark będzie miał coś do powiedzenia Miśkowiakowi.
A gospodarze spokojnie po pięć punktów do mety. I to będzie oznaczało, jeżeli tak dojadą do mety, że pięćdziesiąt trzy punkty zdobędą dzisiaj na torze w Ostrowie, a gospodarze tylko czterdzieści. Tak jest. Kończy się na ten wyścig i kończy się to spotkanie zakończone podwójnym zwycięstwem ekipy gości. Max i Kuciapa podziękowali sobie za współpracę. czterdzieści punktów dla gospodarzy, pięćdziesiąt trzy dla gości. Oczywiście, gdyby był Gomólski, mogłoby to wyglądać inaczej, chociaż to jest takie gdybanie, bo nie można w ten sposób rozpatrywać spotkania. My zapraszamy na powtórki tego piętnastego wyścigu, a potem Robert Miśkowiak na pewno i Dawid Stachera, bo obiecali nam wywiad po spotkaniu. Będziemy w Parku Maszyn, tam z nimi porozmawiamy. No i zobaczymy, co będzie miał do powiedzenia Robert Miśkowiak o tym piętnastym wyścigu, bo zapewne będzie zapytany o to. No a Dawid Stachyra, my widzieliśmy w parkingu, jak wygląda motocykl jego po tym defekcie, a Państwo zobaczą, jak to wszystko jest, jak to wygląda. Praktycznie silnik nadaje się na złom, ale o tym opowie Dawid, z którym rozmowa już za chwilę.
Z nami Dawid Stachera, jak zwykle skory do rozmów. Dawid, trzynasty bieg, ogromny pech na prowadzeniu, defekt, silnik wygląda makabrycznie.
No zgadza się. Dosyć dawno nie miałem takiego defektu. Wszystkie części wyleciały dołem na tor, także silnik do kompletnego złomu. Szkoda, uciekły punkty, pieniążki, teraz tylko koszty. Silnik jest całkowicie złom, także powodów do zadowolenia nie ma. No jedynie to, że wygraliśmy mecz, że udało mi się parę punktów zrobić, no ale wiadomo, ból jest, bo straciłem najlepszy silnik, także teraz mamy nie lada zadanie, żeby go odbudować i teraz ciężki tydzień czeka przed nami.
Yy, tak jak mówiłeś, Rzeszów wygrał, Rybnik również wygrał, jednak Grudziądz, Grudziądz u siebie przegrał z Daugavpils, więc spotykacie się nie z Rybnikiem, a prawdopodobnie z Poznaniem. Czy to jakaś różnica do was?
Myślę, że nie. Czy Rybnik, czy Poznań, do każdego rywala podejdziemy tak samo. Mamy w miarę dobry team teraz. Myślę, że jesteśmy w stanie zrobić dobrą przewagę w domu, resztę obronić na wyjeździe i przechodzimy dalszą fazę playoffów.
Yy, dzisiaj osiem punktów plus jeden bonus. Jest to wynik dla ciebie zadowalający, czy jednak wolałbyś lepiej?
No, biorąc pod uwagę defekt na prowadzeniu, gdzie tych punktów by się już wtedy zrobiło jedenaście plus bonus, także wynik byłby naprawdę dobry. Chciałbym zawsze tak na wyjazdach robić e, powyżej dychy, to byłbym naprawdę zadowolony. No ale cóż, zawsze jak idzie, to coś musi się zepsuć i nie jest tak, jakby się chciało.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Z nami Robert Miśkowiak, dzisiaj lider drużyny, czternaście punktów plus bonus. Czym spowodowane ta zwyżka formy, można powiedzieć, dzisiaj?
Nie zwyżka formy, tak do końca to trochę tych biegów jechałem. Miałem też na początku dosyć nieudane, na pięć jeden jechaliśmy wykluczenie, gdzie, gdzie zupełnie się nie zrozumieliśmy z Danielem Nermarkiem. No, takie sytuacje się zdarzają, tym bardziej, że to był bardzo ważny, bardzo ważny, ważny dla nas mecz, bo chcieliśmy to wygrać i był dla nas, podchodziliśmy naprawdę ambitnie i chcieliśmy to spotkanie wygrać, więc no szkoda, szkoda, tak do końca swojej postawy nie jestem zadowolony, ponieważ e, dużo błędów tak naprawdę porobiłem, tor był totalnie twardy, nie spodziewałem się nawet takiego toru, że tak naprawdę taki tor będzie, troszeczkę przez całe zawody regulowałem ten sprzęt, próbowałem, bo pierwotnie, poprzednio żeśmy jeździli na troszeczkę bardziej przyczepnym torze. No trudno, tor był dla wszystkich równy, przegraliśmy, szkoda, ale tak naprawdę trzeba patrzeć pod tym względem, że, że naprawdę mamy bardzo dużego pecha, tym bardziej mój upadek pierwszy na początku zawodów, następnie e, Adrian Gomólski, który też spowodował upadek dwóch zawodników naszego mało co by nie wyjechało. Adrian pojechał do szpitala, oby mu wszystko było z nim dobrze i, i żeby startował w następnych zawodach. Co zrobić? Pech nas nie opuszcza, wszyscy Państwo widzicie.
W ostatnim biegu to pomyłka, czy po prostu nie widziałeś, kto idzie za tobą, bo Daniela Nermarka tam bardzo ostro potraktowałeś?
Znaczy taka trochę była pomyłka, ponieważ e, w tym wszystkim naprawdę byłem, spodziewałem, myślałem, że, że Daniel Nermark e, jedzie tak naprawdę z przodu, nawet nie, nie zobaczyłem, kto jedzie z przodu, patrzyłem, jak atakować e, Maxa i troszeczkę takie niedomówienia, więc Daniel trochę miał do mnie problemy, ale, ale jakieś pretensje, ale wszystko sobie wyjaśniliśmy, wiadomo, że to pod wpływem emocji i myślę, że wszystko będzie dobrze. Takie sytuacje na torze się często zdarzają, niedomówienia, gdzie, gdzie naprawdę jest wyścig bardzo mocny i jedziemy o zwycięstwo.
Robert, muszę zadać te pytanie, często kibice na forum i po prostu nawet, nawet y, y, oglądając relacje pytają się, dlaczego Robert Miśkowiak tak rzadko udziela wywiadu, tak rzadko y, dzieli się z kibicami, y, co się dzieje po prostu z, z formą, z motocyklami i tak dalej. Co jest powodem tego?
Co się dzieje? No w czasie zawodów ja nigdy nie odmawiam specjalnie wywiadów. To, że nie chcę rozmawiać, to, to proszę nie wziąć to, odebrać to źle ode mnie, ponieważ jestem zawodnikiem, gdzie naprawdę wolę, potrzebuję takiego dosyć, dosyć dużego spokoju, tym bardziej, że jak idzie czy nie idzie, żeby usiąść, pomyśleć, wolę się naprawdę tak naprawdę nie, nie rozpraszać wielce, nie rozmawiać, yy, pomyśleć nad swoimi błędami, poprawić coś. Yy, to jest dla mnie ważne i istotne, a więc teraz udzielam wywiadu, a proszę naprawdę nie mieć do mnie żalu, jeżeli nie chcę tam rozmawiać yy, ponieważ, yy, w czasie zawodów, ponieważ mecz trwa i skupiam się na tym, co robię w danym momencie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, pozdrawiam wszystkich kibiców. Dziękuję.
Y, Łukasz, osiem punktów, na koniec się dopasowałeś. Zmiana motocykla?
Ja zawsze mówię osiem i bonus, to znaczy dziewięć, jo, ale ja miał problemy dopasować, ne motor ten samý od początku, od pierwszego biegu, tylko zawsze jsem všecko změnil na motorze, żeby jechal vpřed i troszkę za późno, ale ostatní dwa biegi byly sto procent dopasované, že jsem byl tak šybký, že všichni tylko patřili i nemohli mě vypředit. Škoda, že za późno jsem tak dopasoval i Nic złego, wygrali jsme i dla mnie dobry wynik. Następnie jak tu będę jeździć, tor będzie tak twardy jak dzisiaj. To, to zacznę mecz na tom samym sprzętu i będę wygrywał od prvního biegu. Problem byl v tom, že v zešlém roku byl příčepný tor dla nás i v tu chvíli dla toho slabšího týmu jejich tutaj e, zrobili tvrdý tor i trochu mi to dalo, než jsem dopasoval, ale v pořádku.
Rzeszów na drugim miejscu, Rzeszów na drugim miejscu. Team, czy to jest zadowalający, dobry wynik według Ciebie?
Jo, v konci jsme wywalčili druhé místě, to byl, to byl ten gól, co jsme chtěli zrobiť i teraz będzie playoff, to jest nový, nová, nová pa, runda sezonu i od początku se jechá i všecko se musí znova dopasovat, že bychom vygrávali tak, jak v prvním początku.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Zakończyło się już spotkanie pomiędzy drużyną z Ostrowa i z Rzeszowa. Wygrali Rzeszowianie pięćdziesiąt trzy do czterdziestu. Za chwileczkę punkty poszczególnych zawodników. Dwie plansze, najpierw gospodarze. Tutaj Państwo widzą, Robert Miśkowiak faktycznie czternaście punktów najlepiej. W ekipie gospodarzy dobry występ Clinta, Pech Adriana Gomólskiego, a goście Kuciapa trzynaście i Mikael Max dziesięć. Właściwie wszyscy pojechali w ekipie Marmy Hadykówki i to było dzisiaj kluczem do sukcesu. My już żegnamy się z Ostrowa. Zapraszamy na kolejne relacje z żużla w telewizji Sport Klub. Tym razem już z rundy play-off, bo play-off zaczyna nam się dziewiątego sierpnia. My na pewno pokażemy ciekawe spotkania na naszej antenie. Dziękujemy. Do widzenia, do zobaczenia.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Na program zaprasza firma Autokarol Piotr Majka, lider wśród importerów samochodów ciężarowych. Na program zaprasza firma Paxton Polska, importer samochodów użytkowych.